Cześć, witam na kanale Anielka Wam opowie. W tym odcinku pokażę Wam zestaw z serii, którą prezentowałam już ostatnio. Link znajdziecie tutaj. I to jest zestaw Nieudany Eliksir Wielosokowy ze złotą rocznicową minifigurką Harry'ego Pottera i dwoma kartami czarodziejów. Zapraszam. No to teraz unboxing. Dobrze, to już otwieram. O, trudno się trochę otwiera, ale poszło. Poszło. No, sprawdźmy, co mamy w środku. Odrywamy. I już mamy pierwszą torebkę. Jeden. Druga. Czy jest tu jeszcze jedna? Nie, już są dwa woreczki. Instrukcja. I czy są jakieś naklejki? Tak. Są naklejki. O, takie lustrzane. Chyba na lustra do łazienki. No, to teraz buduję. Tak prezentuje się nasz zestaw w całości. Mamy tu trzy minifigurki: Rona, Harry'ego oraz Hermionę. Oraz tego rocznicowego Harry'ego, o którym już Wam opowiadałam. Nasze trio, oczywiście przez to, że mają tu eliksir wielosokowy, już go wypili, więc potrafią zmienić się w jednego ze ślizgonów. Na przykład pokażę to na przykładzie Harry'ego. Wystarczy ściągnąć im włoski, przekręcić buźkę oraz dodać włoski, które były również dodane w zestawie. Na przykład Harry może być Goylem, Ron Krabem, ale Hermionie coś nie wyszło, więc ona zmieniła się w kotka. Oraz tak jak wspomniałam, eliksir wielosokowy, kociołek oraz dwie karty z czekoladowymi żabami. Mi się trafił Gabik Ollivander oraz Serafia Picquery. Sam zestaw jest bardzo fajny, ponieważ ma dwa ruchome elementy. Jeden ze zlewów się podnosi oraz klapa, oraz kabina, w której najczęściej siedziała jęcząca Marta, otwiera się. Jak podobał mi się ten zestaw? Jest bardzo ciekawy, mały, ale jednak ma dużo elementów wychodzących na plus, na przykład zmieniające się minki bohaterów, dodatkowe Wygląd ogólnie, inna postać, można powiedzieć, za pomocą wypicia tego eliksiru. Sam eliksir, ruchome elementy, które już Wam pokazywałam oraz to, o czym Wam jeszcze nie wspomniałam, że jest to jedna część całego Hogwartu, a dokładnie moduł. A więc przygotowałam sobie tutaj Hogwart, do którego link, tak jak już Wam wcześniej mówiłam, macie tutaj. I teraz, o, zobaczcie, damy radę to przypiąć i mamy już o wiele większy Hogwart i oczywiście ten element jest bardzo ciekawy, ale jakbym miała coś powiedzieć na minus, to ta ściana. Według mnie mogłaby być bardziej ozdobiona, no ale jak powiedziałam, ma to również wiele plusów. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Pamiętajcie, by zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa! Czekajcie! Jeszcze jedno! Kiedy składałam oraz szukałam czarodziejów, którzy trafili mi się na kartach, zauważyłam, że jest tam błąd. Ponieważ pod koniec instrukcji, jeżeli wejdziecie sobie do działu, gdzie są pokazane karty, dwie ostatnie nadruki są identyczne. Przedostatnia powinna być Roweną Ravenclaw, no ale to nie jest Rowena Ravenclaw, to jest Ollivander, dokładnie ta osoba, która jest pokazana po niej oraz ta, która mi się trafiła.